Czy to live się skończył? Dobra, widzowie, nie wiem czemu, ale tamten live się niechcący skończył. Tak, nie wiem czemu, ale się serio tamten live się skończył. Nie wiem czemu. Ale jak ktoś tutaj bije z tamtego live'a, to naprawdę dziękuję. Kim ja w ogóle jestem? Na zielonym jestem. Z tamtym live'em coś się stało, coś przycisnąłem się, <laughs> się zakończył, więc wbijajcie z tamtego live'a, wbijajcie. Jestem, to dobrze, bo z tamtym live to ja chyba go niechcący skończyłem. Niespecjalnie, na pewno niespecjalnie. Okej, dobra. I tak ogólnie dziękuję za 265 subskrypcji. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Co ja zrobiłem? Okej. <laughs> Co ty odwalasz? Co ty robisz? Co oni robią? Jakiś dwóch typków mnie... Co oni robili? Dwóch naraz pokonałem. Stare aparty to co no? Po tej rundzie, bo ja nagram tą rundę. Bartek. Nie mogę na razie rozmawiać. Party zaraz zagram, mówiłem, bo teraz gram rundę. Ale zaraz party zagram, ja cię nie oszukam, serio. Jak ci oszukam, to dam ci, nie wiem, 10 PSC. Ja ci nie szukam, przecież. Dobra, z tym 10 PSC to nie żartuję. Dobra, S. Zaraz zagram party, na spokojnie. Dajcie mi się teraz... A, okej, teraz gram party. Jesteś? Ozicjusz. Boże. Czekaj, gdzie się w party chodzi? Wchodzi. Gdzie się w party wchodzi, powiedz. Sezon 6, sezon 3, Arcside. Nie wiem, jak grać party, tylko tyle powiem. To tak, wchodzę w Bed Wars. Cześć. Wchodzę w Bed Wars. Czekaj, jak się gra w party, serio. Jak się gra w party, powiedz mi tylko tyle, bo ja nigdy party nie grałem. Bo ja nie. O, tu są party. Czekaj, spadłem. W sumie są widzę.
Są party? O nie, parkour, czekaj. Jak się party gra? Weź mi powiedz. Powiesz mi, jak party się gra? Powiedz mi, jak party się gra, to zagram. Powiedz mi, jak się gra party. To zagram. Teraz jak na razie ty nie, jak nie odpiszesz mi, to na razie robię parkour. Okej. No, chcę zagrać party, ale przecież nie mogę teraz. Powiedz mi, jak się gra party i tylko tyle proszę. Bo ja nigdy party nie grałem. Zawsze sam grałem. Mhm, okej. No tak, dobrze. A, napisałeś? Gdzie napisałeś? Nie napisałeś nic. Napisałem. Tu coś piszesz, to... Czy ja tego nie widzę? Znaczy, czy coś piszesz. Dobra, ja nie wiem, jak się gra w te całe party. Bed Wars. A. Mhm. Boże. Halo. Z gry Fortnite? Już na lobby 14. Dobra. Lobby. Ja nie ogarniam. Czekaj. Ja nie ogarniam tego wszystkiego. Czekaj. Trzeba znaleźć, jak się też w to chodzi, bo ja tego nie ogarniam. Lobby 14. Lobby 199. Ja w to nawet często nie gram. Siema, cześć Tomir. O. Ale poleciałem.
No co? Co mam napisać? Wejdź w kompas, a potem prawy na Bedwars. Dobra. Robi 14. Na 340 graczy. To ty? To ty? Ozit już, to ty? To ty, to ty? Zabicie 8. Zniszczone łóżko 9, wygrane 1. Aha, okej. Ktoś tu coś dołączył. Ej, to ty? Bo ja nie wiem, serio. To zaczynamy grę. A, to ty, dobra, dobra. To gramy? Chodź. W co gramy? Aha, party. Invite. Koteł XD1. Aha, okej. Ej, to tak? Fajne to jest. No, dzięki za 5 oglądających na razie. Uwielbiam was. Co ja mam zrobić? O, to jest ten RT coś. No ja nie wiem. <laughs> Jestem świeżak. W ogóle co robi tutaj ten RT Meno? O, świeżak, pa. Oświadczenie trybowe. No. O, zostaję zaproszony. Nie chcę. Dobra. P. A, P. Accept. RT Meno dążyć do party. <laughs> Party przed tym został. Przyjmij. No, przyjmuję, przyjąłem. Ale pa. Dołączyć do party gracza RT Meno. Dołączyłem. Przyjęłem. Ty bij. Poczekam za chwilkę. O, gracz koteł dołączył do party. O, o. Nawet. Dobra, gramy. No jak <laughs> przegramy to.
Gramy we trójkę, czy co? No bez kitu, gramy we trójkę. Masakra <laughs> będzie. Mogę z tobą grać? Tak, możesz, możesz. Ale teraz gramy rundę z moimi widzami. Wygramy. Oby. Ufam tobie. Ufam tobie, że damy radę. Ja obudowuję beda, jakby co. Oni tu Godbridge'a robili? Fajnie, ja się w to nie wtrącam. Że ja Godbridge'a nie umiem. Jestem świeżakiem. Sorry, spoko, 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 spoko. Ja się tu... Sorry, sorry, spoko. Ja tam sobie świeżakiem buduję. Jestem świeżak, dobra? Dobra, rzucili się na nas. Spokojnie, wygramy, wygramy, wygramy. Na spokojnie, na spokojnie. Dobrze, koteł, dobrze. Wygrywamy z nimi. Wygrywamy, na spokojnie, widzowie. Dobra, biorę diamenta. Idziemy na... Zniszczyć... Łóżko zielonych jest już zniszczone? Bo nie wiem. Czy łóżko zielonych jest już zniszczone? Czekaj, ej, ja cię widziałem, jak robiłeś parkura na koksach. Serio? Ej, to fajnie. Parkura przed chwilą robiłem, no. Dobra, widzowie, koteł i sorry menu, tak? Nie wiem. <laughs> Zapomniałem nika. Jestem niesamowity. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dobra, dobra, łóżko im niszczymy. Dobrze! Leży, leży, zabiłem, zabiłem. Dobra, ja serio wygrywamy to. Z jakimiś świeżakami gramy. Świeżakami gramy, widzowie. Dobrze, ale gram z... moi ludzie, widzowie, z którymi teraz gram, to są totalne jakieś... Jak, to są totalne... Jak to? Są totalne koksy. Nie wiem, robić to? Fireballem tam? Nie, nie, nie uda się. Dobra, widzowie. O, koteł kupiłeś ostrość, dzięki, dzięki. Szef, szef totalny. Dobra, idę z dwoma diamentami do bazy. Ej, ja kupię ochronę, opłaca się? Dobra, kupuję ochronę chyba, co nie? Nie wiem. Kupuję ochronę, kupuję ochronę.
Elo, o siema Gabryś! Wiesz, że na ferie do ciebie jadę? Będziemy się widzieć dzień, ale będziemy się widzieć, to jest ważne, bo później już się nie będziemy widzieć, ale będziemy się widzieć i to jest ważne, tylko to jest ważne. Zaraz gram z bedy z widzami. O, jacy proplayerzy z nas. Ej, nie lecimy. Fireballem da się to rozwalić? Da się. Delikatnie, ale da się. A okej, już łóżka nie mają. Aha. I co ja się tak starałem? Co ja się tak starałem, jak oni łóżka nie mają? Uj, uj, uj. Totalnie nabuzowany jestem. Dobra, szybko lecimy po diamenta. Ej, 5 diamentów mam. Nie, ja idę nam coś kupić. Ja idę nam coś kupić. Nie wiem, ochrona 2 się opłaca kupić? Tak nie wiem, czy się ochronę 2. Dobrze! Ertemeno, brawo! Brawo, Ertemeno, brawo! Szefem jesteś. Kupujemy 4 diamenty. Czekaj. Pancerz 2 kupimy. A co tam? Aha, spadłem, nie, nie. Dużo osób na live, jak na ciebie. No, bardzo dużo, no. Bardzo, bardzo. 7 widzów, siemanko wszystkim. <laughs> O, ale mamy aż ko koksy. Jesteśmy totalne koksy. Jesteśmy warszawskie koksy. Tu się mówi. Lecimy teraz. Ja lecę tam. Dobra, diamenty, diamenty. 4! Ej, 6 diamentów mam w zanadrzu. 6 diamentów mam w zanadrzu. 6 diamentów. Można coś jeszcze kupić? Pole Nie wiem, co opłaca się kupić? Generator kupiłem. Nie wiem po co, nie wiem po co, ale generator kupiłem, generator. Lecimy, widzowie. Jest, wygraliśmy! Jest.